Jestem w Gliwicach na ulicy Dworcowej i z ulicy Dworcowej pojadę na ulicę Zimnej Wody. Na najbliższym skrzyżowaniu z ulicą Strzody będę skręcał w lewo. W zasadzie skrzyżowanie ze Strzody i Wyszyńskiego, bo od prawej strony to jest ulica Wyszyńskiego. Czekam na zielone światło. Ulica Strzody jest drogą dwukierunkową, więc ja tutaj możliwie jak najdalej do prawego pasa się ustawiam. Obserwuję, czy nie wchodzą mi piesi. I na kolejnym skrzyżowaniu będę skręcał w lewo. Ale będę skręcał w lewo po to, aby za chwilę skręcać w prawo. Wobec czego skręt w lewo wykonuję z prawego pasa. Tutaj dwa pasy mamy skręcające w lewo, a więc manewr zakończę możliwie jak najdalej przy prawej krawędzi. Sygnalizacja tutaj bezkolizyjna, a więc ten rowerzysta z przeciwka w żaden sposób mnie w zasadzie nie interesuje, bo nasz tor jazdy nie będzie się przecinał. Gdyby była sygnalizacja ogólna bądź sygnalizatory wyłączone, no to oczywiście musiałbym mu ustąpić pierwszeństwa. Tutaj jadę na pas prawy i najpierw mam jeszcze przed rzeką ulicę Kaszubską, a ja zaraz tutaj za rzeką jadę w ulicę Zimnej Wody.